Dzień dobry, witam wszystkich z lotniska w Brandenburgu w Berlinie. Jest godzina 5:40 rano. Mój lot jest o 9:30. Powinienem się zaraz zacheck-inować. Nie mogłem tego zrobić wcześniej online. Jedyna możliwość to był kiosk albo podejść do biurka. Kiosku żadnego nie ma i trzeba czekać, aż otworzą check-in tutaj na lotnisku. Powinien go otworzyć za moment, także czekam i będę dalej robił update'y. Dobra, przeszedłem przez bramki. Sprawdzali. Oczywiście zapomniałem jednej rzeczy wyjąć, nie? To był dezodorant. Ja tak myślę, oni wyciągaj wszystkie baterie, laptopa i tak dalej, i tak dalej. Już mówię, kurde, nawet drona będę wyciągał. A tu się okazało, że jeden dezodorancik nie przeszedł, o którym kompletnie zapomniałem. No ale cóż. Dobra, idziemy zobaczyć, co tu się dzieje na jakieś sklepy. Myślę, że zakupię sobie tu jakąś wodę na drogę. Będziemy kombinować w tym Scocie, bo mam ekonomiczną klasę. Nie mam żadnego jedzenia w tym, nie mam żadnego picia, nic. Wszystko będę musiał kupować osobiście. Ale przemycić może się uda coś. Zobaczymy. Także kombinujemy dalej. Jakieś informacje dalej o locie będą około 7:30, także mam godzinę, żeby się tu rozejrzeć. Może coś zjeść. Także do widzenia potem, nie? Yo! Tu muszę nadmienić jeszcze jedną rzecz. Była jeszcze jedna kontrola paszportowa. Zaraz po kontroli tam osobistej. I jest kolejny tutaj jakiś duty free. Przemieszczam się. Mam nadzieję, że będą jakieś sklepy, bo muszę tą wodę kupić. Jak mam 12 godzin przeżyć bez tego? No ewentualnie w samolocie coś zakupię. Nie będzie wyjścia, będziemy kombinować. Ale ja to lubię. Lubię podróżować. Zabieram was z wami. Za chwilę znowu kolejne jakieś update'y, nie? No, woda zakupiona. Zobaczymy, co wyjdzie. W tą stronę, o tam jest następna kontrola. Ciekawe, czy będą kazali wyrzucić, czy nie. Mam nadzieję, że nie. <laughs> A to tylko ja mam nadzieję. A zobaczymy w praktyce, jak to wyjdzie, nie? Dobra, będę z samolotu coś dalej wrzucał, myślę. Przeszliśmy przez tą odprawę kolejną. Nie zabrali nic. Jest spoko. Ładujemy się do samolotu. Zobaczymy, jak będzie. Zaraz będziemy zdawać relacje ze środka, jak to wszystko wygląda. Czym lecimy? Lecimy firmą Scoot. Jest to taka podlinia Singapore Airlines. No i zobaczymy. Raczej w środku nie spodziewam się nie wiadomo czego.
Na pewno będzie jakoś wesoło, nie? Zobaczymy za chwilę. Kolejka jest dosyć spora. Myślę, że leci pełny samolot. Jest to jakiś chyba Dreamliner z tego co widziałem. Rzędy siedzeń prawdopodobnie spodziewam się 2, 3, 2 albo 3, 4, 3, coś w tym stylu. Wszystkiego zaraz się dowiemy. Mam siedzenie 38B. Spodziewam się, że chyba jest to gdzieś w połowie samolotu. Tak myślę. Oby tak było, nie? Nie będzie to na pewno chyba przy oknie. A będzie przy oknie, B będzie raczej gdzieś tam w środku. Zobaczymy. Dobra. Trzeba otworzyć paszport. Tak zrobimy. Gdzie to jest? Jest gdzieś tutaj. Niech sobie zobaczy. Tak. I szukamy miejsca. Hi. 38B. Yeah, sure. Thank you. No jest ścisk, tak jak myślałem. Dobra, idziemy dalej. 13. No to może w połowie samolotu gdzieś chyba jest miejsce. Tak mi się coś wydaje. Ulala. Ciekawe. Już widać, że jest taki gimbus trochę z tego szkolny. Ale no co. W sumie bilet kosztował jakieś 315 euro. W porównaniu do innych linii to było mega tanio. Zaraz złożę sobie paszport. Tak. Włożymy go może do kieszeni, żeby go nie stracić, żeby gdzieś nie spadł przypadkiem. I później ogarniemy za chwilę torbę i tak dalej, i tak dalej, nie? Jesteśmy na miejscu, usiedliśmy sobie. Moje miejsce B jest na środku. Dosyć przestronnie tu jest. Jest tak, no więcej miejsca niż w jakimś tam Ryanairze czy tam Wizzairze. W porównaniu z Katarem i Etihadem, no jest tak dosyć przestronnie. Myślałem, że będzie gorzej. Nie ma tutaj żadnego miejsca, nie ma miejsca na żadną ładowarkę, nie ma nic, jest po prostu gołe siedzenie, jest pusto. Nie ma żadnego telewizora, wziąłem sobie laptopa w razie co, jakbym chciał coś obejrzeć. No tak, po prostu sam goły lot 12 godzin. Zobaczymy, jak to będzie. Zdam relację, powiedzmy może po kilku godzinach, zobaczymy, jak się będę czuł. Może się coś prześpię, także do później, nie?
Relacja z podróży po 2 godzinach 15 minutach. Czuję się ok, na razie nic mnie nie boli na tym fotelu. Jedyne co, zagłówek tutaj z tyłu za mną nie wyciąga się, nic się nie reguluje. Ogólnie jest wygodnie. Mam nadzieję, że po około 6 godzinach będzie podobnie. Zaraz może coś zjem niedługo, wody właśnie się napiłem. Właśnie, woda przeszła, przeszmuglowałem wodę, przeszmuglowałem jedzenie. Nikt się nie czepia, żadna baba tutaj się nie czepia, ani żaden gościu. I co? Do zobaczenia za kilka godzin. Dla tych zainteresowanych ofertą jedzeniową w locie w linii Scoot mamy tutaj takie opcje dostępne. Kosztuje to 12 singapurskich dolarów. 1 dolar singapurski to jest prawdopodobnie jakieś 3 zł, czyli około 36 zł za coś takiego, mięsko jakieś z ryżem i warzywka. Tutaj mamy jakieś przekąski, coś w stylu jakichś wrapów. Tutaj mamy jakieś nudle, po szóstkę 18 zł za jakieś tą paczkę nudli. Teraz tak, mamy tutaj jakieś zestawy 12, czyli 36 zł. Tu mamy 45 zł. Zobaczmy, co mamy na drugiej stronie. Na drugiej stronie mamy, o, tu są piwa, bardzo ważny dział. Piwa są po 9, czyli 9 razy 3, 27 zł za piwo. Tak to wychodzi. Tutaj jakieś 3 dyszki za jakieś wina, za whisky. Tak się kreują ceny. Aha, jest możliwość zapłacenia gotówką. Przyjmują euro, dolary singapurskie, australijskie, amerykańskie i można zapłacić kartą. I co jest ciekawe, nie można zapłacić Revolutem. Można zapłacić wizą debetową lub kartą kredytową. Poland jest tak, słuchajcie, dotarłem do Singapuru, normalnie czeski film. Co się działo? Mieliśmy lecieć jakieś 11 godzin 50 minut, a okazało się, że leciliśmy jakieś 13 godzin i 5 minut. Na początku pomyślałem sobie, że pilot zapomniał czegoś, skądś musi coś odebrać i lecimy po prostu do jakiegoś innego kraju. No kurwa, godzinę czasu minęło, nie? No co? Ciekawe było to, że co 10 minut były aktualizacje, których nie było prawie że słychać. Pani, która mówiła przez mikrofon, no i nawet sam pilot twierdzili, że przylecimy za 10 minut. Później znowu to było jakieś mniej więcej 10 minut. No i tak zleciała godzina prawie i 10 minut. W końcu po godzinie dolecieliśmy za 10 minut. Jakoś się to wyrównało. Dalej.
Zepsuła się klimatyzacja na sam koniec. Tak delikatnie, zaczęła woda wszędzie kapać. Czemu nie? Czeski film tyczy się tego też. Poznałem fajną czeską podróżniczkę. Czeską podróżniczkę. Na imię ma Krystyna. Bardzo fajna dziewczyna. Ma 19 lat i będzie podróżować aż, słuchajcie, 6 miesięcy. Dobrze, 6 miesięcy. Do różnych krajów. Wstawię z nią później takie wideo krótkie, może 20-sekundowe po czesku. Kto będzie rozumiał, to tam to rozszyfruje. Ja obecnie szukam tutaj z ziomeczkiem takim jednym. Szukamy bramki C11, z której mamy dalej odlot. Gdzie? Do Bangkoku. Odlot jest o godzinie 7 rano. Na miejscu powinienem być jakoś 8:30. Jeszcze trochę drogi mnie czeka. Jestem już w drodze od, nie wiem, 27 godzin, może więcej, nie wiem, ciężko teraz stwierdzić. Ale co? Wyląduję w Bangkoku 8:30, przedostanę się przez te bramki, 2 godziny to mi zejdzie. Później przedostanę się do miasta kolejne 2 godziny. No i może za totalnie jakieś 8 godzin będę na miejscu, nie? Także do usłyszenia dalej.
Ahoj, já jsem Kristýna, je mi 19 a rozhodla jsem se cestovat na půl roku po jihovýchodní Asii. Teď začínám tady v Singapuru a pak pokračuju do Vietnamu a pak na Filipíny. Dále nevím, protože tak do budoucna neplánuju. Děkuju.
Właśnie, zapomniałem dodać, że jestem wyrąbany jak drewno na zimę w polskim lesie. Tyle chciałem powiedzieć po tych lotach. Babka ze sklepu twierdzi, że nie można wziąć drinka też na ten lot. W poprzednim locie się udało i co? W tym się nie uda? Pewnie, że się uda. Tam ona będzie twierdzić, ona się zna w sklepie, nie? Bo teraz gdzie jest C11, to jest najlepsze. Do odlotu jest bardzo mało czasu, czyli standardowo. Nic się nie zmieniło u mnie. No. Zaraz znajdziemy brameczkę. Będziemy to testować zaraz. Kupiłem wodę. Będziemy to nosić. A jednak, patrzcie tam z tyłu, za mną. Skubana miała rację. Tym razem są jakieś kolejne bramki. Tego już nie przejdę chyba. Ale wypiję wodę, nie wyrzucę jej, nie? Yo. Witamy oficjalnie w Bangkoku na lotnisku. Zaraz będę się kierował na pociąg, który będzie jechał do miasta. Później wezmę BTS-a, pojadę do centrum. Później przesiądę się w inny pociąg i dojadę do hotelu. Także zajmie mi to około 2 godziny. Co było ciekawe, tutaj właśnie na bramkach bardzo szybko to idzie. Nie spodziewałem się. Dostałem wizę w sumie na 45 dni. 44 łącznie tam z dzisiaj, nie? I Idziemy coś zjeść. Trzeba coś szybko zjeść, bo jestem tak głodny jak wilk. Aż mnie głowa boli już. Także widzimy się gdzieś po drodze koło BTS-a, czy tam w pociągu tutaj tym jadącym do centrum i później w hotelu nakręcę kawałek dalej, nie? Sytuacja jest taka, aktualizacja jest z pociągu. Dojeżdżam za chwilę na Phaya Thai i później się przesiadam. W hotelu będę za jakieś tam do godziny, myślę. Coś zjem jeszcze po drodze. Spotkałem dwójkę fajnych ludzi i możliwe, że będziemy coś tam razem myśleć i kombinować dalej, nie?
Dzięki troszeczkę
Dobra, dojechaliśmy na stację Phaya Thai. Pójdziemy tamtędy na dół. Fajnie, przynajmniej ciepło jest, przyjemnie, a nie deszczowo jak w Irlandii, zimno jak w Polsce. 30 stopni jakoś jest mniej więcej.
I deszczowo jak w Holandii.
Tak. No, trzeba zaczekać, zanim zjedziemy. Kolejka się zrobiła. Jedziemy. Właśnie czemu przednia kamera nie wyświetla nic? Właśnie nie wiem. Zaraz trzeba to będzie zbadać tą sprawę. Tu jak się ziomeczek wbił.
Każdy się
Tutaj stoją też ziomeczki.
So Bangkok is everything is good, but it's not good for bad traffic, right?
I know, yeah.
<laughs> Thai lady or Thai people like too friendly, right?
Yeah, everybody is. Normal.
Everybody too friendly.
Normal, normal. No, nasz też się wbija ładnie. Proszę, jak wjechał. Specjalista. No, zaraz, ale by mnie dotknął.
Nie?
Dotknąłby mnie ten tutaj z boku. No ci stoją. Mnie się wpierdolił.
To jest przywitanie. Właśnie czekinuję się do hotelu.
28 ค่ ะ
Dali mi drinka. Czemu nie? Zdróweczko. To lubię. Luksus w pełnej krasie.
But the other customer outside.
Dobra. Idziemy zobaczyć pokój. Tu mamy basenik z taką fontanną. Perfect. I'll have a look later. Jezu, ten basenik. So this is a breakfast area?
Breakfast for Saturday and Sunday.
Perfect.
Buffet. Yes. Normal day we have a la carte set. You are YouTuber?
Yes.
Oh my God, really?
<laughs> Do you want to be on it?
<laughs> I don't know.
<laughs>
<laughs> Oh, what is your name, YouTuber?
polishmantravel.
When you come down, you can write for me. I can
Subscribe.
yes, subscribe you for YouTube.
Thank you.
Yes.
Thank you so much.
<laughs> Yes, four floor.
Oh, number 5. Perfect.
Fifth floor.
Dobra, jesteśmy na piątym piętrze. Zaraz zobaczymy, gdzie będę mieszkał.
In the room have two bottle of water for free and coffee free. When you need anything question, you can call reception number 0 24 hour.
Perfect.
And tomorrow you need maid clean your room, please put here. Make up room. Yes, maid finish time work 4 o'clock p.m.
Yes.
Yes, or you can call reception number 0 and tell them about your room need to clean.
Thank you.
Okay, thank you.
Thank you so much. Thank you.
Take a rest.
<laughs> A więc mamy tak. Pokoik. Łóżeczko king size. Zarypiste, duże, wyśpię się. Super, podoba mi się. Tu zostawimy drona, niech sobie na razie spoczywa. Tu damy kartę. Tu mamy taką część, jakieś kapcie, jakiś szlafroczek. Zobaczmy łazienkę, jak wygląda. Łazienka super. No i mamy zarypisty prysznic. Naprawdę. Deszczownica ogromna. Otwórzmy to. Trzeba to zobaczyć koniecznie. Wow. Zaraz będę brał prysznic. Przejdę się na basen. Tak trzeba zrobić. Telewizor Wi-Fi. Właśnie zobaczmy, jaki mam widok z okna.
O, slumsy jakieś. To nie będziemy patrzeć przez okno najwyżej. Ha. Przyszedłem na dół, bo trzeba zakończyć ten dzień jakoś, a zakończymy go piwem na basenie. Tutaj wejdziemy. Tak. Jak to fajnie dzisiaj wygląda wieczorem. Tu się rozłożymy ładnie na stoliku jakimś. O. Tak będzie super. Rozłożymy sobie kamerkę. Zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Super. Damy jeszcze ją troszkę wyżej. Może z takim widokiem. Sobie siądziemy. Zdrowie wasze. To była długa droga. Muszę nadmienić jeszcze jedną rzecz. Po przyjeździe do hotelu głowa mnie strasznie bolała. Zdecydowałem, że pójdę do spa. Mają fajne tutaj spa. Babka była mega, mega doświadczona. Wziąłem właśnie 2 godziny masażu. Wszystko mnie puściło. Przez ten zapiziały lot miałem takie bóle w plecach, gdzieś tutaj właśnie w karku i tak dalej, aż tutaj w zębach to czułem. Tak było niewygodnie. No 13 godzin w sumie lecieliśmy. No. I poszedłem później sobie coś zjeść. Coś lokalnego chciałem. Z hotelu wychodzi się w lewą stronę, nie jest może daleko, ale znalazłem fajną knajpę. Lokalsi jacyś to prowadzą i zamówiłem jakąś zupę. W ogóle wszystko było napisane po tajsku. Może wkleję właśnie fotę dla was, żebyście sobie zobaczyli, jak to jedzonko wyglądało. Było mega pyszne, mega. Zapłaciłem za jedzonko plus duże piwo 350 ba. To jest może jakieś 40 zł, coś koło tego, nie? Nie wiem, czy to tanio, czy drogo. Następnym razem będę próbował uliczne jakieś jedzenie, będzie tańsze. Naleśniki, to będzie jedna rzecz. Właśnie z naleśnikami jest taka fajna opcja, że mam fundusz przeznaczony specjalnie na naleśniki i fundusz pochodzi od mojego współlokatora, Arka. On mi go przekazał i ja teraz będę używał tego funduszu, żeby kupować i żreć naleśniki. Zdrówko. Także w ten oto sposób chciałbym zakończyć dzisiejszy dzień, zaliczę go do udanych, mimo że jestem niewyspany. Dopiję to piwo i jeszcze pójdę tutaj nakręcić jedną taką przebitkę na koniec, jakąś wstawkę, jak wygląda ulica, przy której mieszkam. Naprawdę jestem zachwycony tym i myślę, że będzie w nocy też wyglądało właśnie super. Drapałem się tu jakoś, to jest już końcówka dzisiejszego dnia, ta przebitka, co mówiłem. Jest główna arteria. Przejdziemy się właśnie tutaj, żeby było lepiej widać.
Może z tamtej strony. Ale tutaj to ujęcie tych budynków jest niesamowite. Nie wiem, czy stąd będzie to widać. Wow. Mi to zapiera dech. Co chwilę jeżdżą. Te schody tak w sumie prowadzą donikąd. Tak naprawdę. Bo tam jest jakiś trawnik. Nie, ani nie można zejść na drogę, ani za bardzo nie można tutaj zejść na chodnik, nie? Tutaj chodnika nie ma, tutaj jakiś rów melioracyjny jest, coś w tym stylu, nie? No. Super to wygląda. Da się nakręcić nad tym? Chyba się da, zaraz zobaczymy. Da się, pewnie, że się da. Wszystko się da. Wracam do hotelu. Trzymajcie się, łapki w górę. Jak możecie zostawiać subskrypcję, będę wdzięczny. Wszystkiego, wszystkiego dobrego.